Cześć, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Ja jestem Patrycja. Dzisiaj jest dwudziestego piątego listopada, yy, piątek, a to fragment na dziś. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Yy, to, że te słowa nie przeminą, yy, to oznacza, że są one ważne, yy, a zawarte one są w Piśmie Świętym. Czy czytacie Pismo Święte? Yy, jeżeli nie zdarzyło wam się, to warto zacząć. Więc challenge'em na dziś będzie, abyście ym, przeczytali jakiś fragment z Pisma Świętego. Może być to Ewangelia na następny dzień, ale możecie po prostu wyszukać odpowiedni dla was. Ym, dziękuję za oglądanie, zostawcie łapki w górę, cześć!